Leon, ja, ja to wyjaśnię. Chodzi o to, że ten koleś, który zawsze się mnie...
A, ale dlaczego ty się w ogóle mu tłumaczysz? To twój chłopak?
Nie twoja sprawa. A w ogóle kim jesteś?
Jestem Diego, miło mi, jej przyszły chłopak.
Weź się od niej odczep.
Co ty wygadujesz? Jaki przyszły chłopak? Odbiło ci?
To był taki mały żarcik na rozluźnienie atmosfery.
No to chyba nie pomogło. Najlepiej odpuść sobie już, jasne?
Czego tu chcesz?
Nie twoja sprawa. Przyszedłem z przeprosinami. Wiem, że przeze mnie masz teraz problemy ze swoim tatą. I mam nadzieję, że nie przysporzyłem ci kłopotów z twoim kolegą. I to wszystko. Nie chcę, żebyś myślała, że jestem niewrażliwy.
A ja chcę, żebyś w końcu zostawił mnie w spokoju, bo ile razy się pojawiasz, od razu ściągasz na mnie coraz większe kłopoty.
Chcesz powiedzieć, że masz kłopoty ze swoim niechłopakiem?
Słuchaj, kolego, nam naprawdę szkoda czasu na takiego pajaca jak ty, wiesz?
To może ty mnie posłuchaj, kolego. Lepiej nie tak ostro, to po pierwsze, a po drugie dam ci pewną radę. Zmień podejście, bo nie wróżę ci dobrych relacji z dziewczynami. Hm?
Jakiś ty mądry.
No, zdziwiłbyś się.
Wszyscy, którzy nie mają tu zajęć, na zewnątrz. Teraz są lekcje. Przepraszam.
A ona?
A, ale jaka ona? A, a jak ci idzie? Pracujesz cały czas nad tym swoim utworem? Zmieniłaś coś?
Tak.
No to posłuchajmy, zagraj. E, nie, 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 nie potrzeba nam akompaniamentu. Zupełnie. Wcale. E, ciszej tam! No, to teraz posłucham.
Chcesz, żebym ukląkł?
Nie, nie. Marko, spotkaliśmy się raz. A potem zniknąłeś, nie odpisywałeś na es em esy, nie oddzwaniałeś, a teraz to?
Nie lubisz takich kwiatów?
Uwielbiam.
No więc...
Ale o czym my mówimy?
Popatrz na ten liścik.
Jest na nim misio.
Tak, spodobał mi się.
<laughs> Ładny. <clears throat> Nie. Nie. Posłuchaj, nie możesz nagle prosić mnie o bycie twoją dziewczyną, wiesz? Bo, bo my się dopiero poznaliśmy.
Nie wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Jak mogłabym nie wierzyć?
Nie wiedziałem, że tak możesz się tym wszystkim przejąć. To jak?
Niestety nie. Nie chcę. Dziękuję ci za kwiaty i za liścik, ale... Nie.
Nie chcesz tego przemyśleć?